Wiesz, że cykl zaraz zacznie się od nowa. Nie ma w tym żadnej tajemnicy. Druga osoba ignoruje, kłamie, obiecuje, nie dotrzymuje słowa. Ty czekasz, usprawiedliwiasz, dostosowujesz się, pozostajesz. To nieefektywny taniec, powtarzalny ruch, który stał się już rutyną. Obserwujesz, wiesz, że obietnice są puste. Mimo to pozostajesz, bo czekanie wymaga mniej wysiłku. Ten wzór jest jasny. Dobrze go znasz. Z każdą nową próbą frustracja staje się częścią otoczenia. Więź trwa, bo decydujesz się ją podtrzymywać. Nie dlatego, że ma realną wartość, ale dlatego, że zerwanie jest niewygodne. Prawda jest chłodna, nic się nie zmienia. Emocjonalny koszt rośnie, ale nadal wierzysz w zmianę. Tymczasem druga osoba nigdy nie musi się starać. Wykorzystują twoją gotowość do pozostania. Zastanawiasz się. Myślisz, że tym razem będzie inaczej. Ale fakty nie kłamią, wskazują na cykl, a powtórzenia przychodzą z odsetkami. Stanie w miejscu jest wyborem. Nie ma komfortu w czekaniu. Nie potrzebujesz więcej czasu ani obietnic. Musimy spojrzeć prawdzie w oczy. Decyzja jest w twoich rękach. Zaakceptować koszt lub przerwać cykl. I ten moment nie przychodzi sam. Co jeszcze trzyma cię w tej sytuacji? Wiesz, to, co powinno być uczuciem bezpieczeństwa, zamienia się w pułapkę. Druga osoba składa obietnice słowami, ale działania mówią głośniej. Co naprawdę słyszysz między wierszami? Echo obojętności, braku zainteresowania. Wracają, ale nigdy na stałe. To właśnie twoja nadzieja ich przyciąga, a nie autentyczne pragnienie zmiany. Tymczasem ty się dostosowujesz, coraz bliżej konformizmu. Fakt, że doświadczyłeś tej rzeczywistości przez tak długi czas, tworzy iluzję stabilności. Jakby powtarzalność mogła zaoferować jakąś formę pocieszenia. Jednak to tylko miraż. Dni mijają, a frustracja gromadzi się jak kurz na zapomnianym meblu. Ignorujesz emocjonalne zużycie. Myślisz, że wytrzymasz jeszcze raz i jeszcze raz. Ale ta wytrzymałość ma swoją cenę. Kupujesz czas w formie cierpienia, kiedy przestałeś troszczyć się o swój własny wewnętrzny głos. Ten, który krzyczy, że zasługujesz na więcej, że musisz odejść. Uciszyłeś ten apel na rzecz miłości, która nie odpowiada. Druga osoba wydaje się zajmować przestrzeń, ale nie wypełnia pustki. Pojawia się, kiedy ma na to ochotę. Ty czekasz. Znika, kiedy najmniej się spodziewasz. A smutek staje się częścią twojej codzienności. To nie jest miłość. To uzależnienie i wiesz o tym. Teraz pomyśl, co się stanie, gdy zdecydujesz, że nie będziesz już czekać? Co zostaje za tobą? Co tracisz, to iluzja kontroli, którą uważałeś za prawdziwą. Co zyskujesz? Wolność. Szansa na napisanie swojej historii na nowo. Jednak ta wolność ma swoją cenę. Strach przed samotnością. Strach, że nigdy nie znajdziesz kogoś, kto naprawdę cię doceni. Ta niepewność ciąży i wahasz się. I wtedy taniec zaczyna się od nowa.
Myślisz o wszystkich dobrych momentach, o śmiechu, o czułych spojrzeniach, ale wiesz, że te wspomnienia to ozdoby na zgniłej konstrukcji. Przeszłość to zaproszenie do powrotu. A co z teraźniejszością? Ona domaga się działania. Kiedy się zastanawiasz, zauważasz, że zrobiło ci się wygodnie w bólu. Nie dlatego, że tego pragniesz, ale dlatego, że to jedyne, co znasz. Nowe wydaje się przerażające. I tak paraliż umysłowy się utrwala. Przekonujesz się, że nie ma alternatywy, ale za każdym razem, gdy zadajesz sobie pytanie, czy warto, odpowiedź jest jasna. Jedyna rzecz, która jest tego warta, to twoja autonomia. Zdolność do decydowania o sobie, niezależnie od innych. W głębi duszy wiesz, że ten cykl to nie miłość, to kaprys. Każda złamana obietnica to rana. Kolekcjonujesz te blizny jako wspomnienia czasu, który już dawno powinien minąć. Miej je na widoku, ale nie pozwól, aby cię definiowały. Są przypomnieniem tego, czego nie powinieneś akceptować. Możesz przepisz tę historię. Co cię powstrzymuje? Inercja, strach przed samotnością. Jednak samotność nie będzie większa niż ból kontynuowania tego cyklu. Musisz się z tym zmierzyć. Oto naga prawda. Dopóki jesteś dostępny, ta dynamika pozostanie niezmieniona. Jeśli chcesz czegoś innego, potrzebujesz aktu odwagi. Uznanie, że twoja obecność nie jest darem, ale wyborem. A kiedy rozważasz te prawdy, siła, którą myślałeś, że utraciłeś, zaczyna się odradzać. Pamiętaj, że pustkę pozostawioną przez tych, którym nie zależy, możesz wypełnić czymś prawdziwym, samoceną, która była zaniedbywana. Ludzie wokół ciebie odczują tę zmianę. Nie musisz głośno ogłaszać swojej decyzji. Będzie ona wybrzmiewać w twoich działaniach. Jest ogromny świat poza tym piekielnym powtarzaniem i czeka na ciebie. Ale wszystko zależy od twojej gotowości do zerwania z tym łańcuchem. Wiedz, że twój własny czas jest cenny. Nie marnuj go na coś, co ci nie służy. Cykl nie zakończy się sam. Trzeba go przerwać. A ty jesteś jedyną osobą, która może to zrobić. Jesteś ostatnią linią obrony przed samym sobą. Ta prawda jest solidna, trudna, ale konieczna. A teraz, mając tę nową świadomość, opcje stają się jasne. Być tutaj, czy zrobić krok w stronę nieznanego. Krok, który nie jest gwarantowany, ale może być wyzwalający. Cena została już zapłacona cierpieniem. Teraz musisz zdecydować, czy jesteś gotów zapłacić za wolność. Rzeczywistość już została przedstawiona. Może zauważyłeś, że czekając, tworzy się cykl niezadowolenia. Nieobecność jest ogłuszająca. A jednak kiedy ten drugi wraca, pojawia się chwilowy powiew nadziei. Nadzieja, która szybko gaśnie. Ten powrót jest jak zaparowane lustro. Widzisz coś, ale nie jesteś w stanie wyraźnie rozpoznać, co naprawdę jest w nim odbijane. Rozmowy są powierzchowne. Chwile spędzone razem, choć wydają się ciepłe, Nie rozgrzewają duszy. Czujesz to. Niezręczna cisza przenika przestrzenie między wami. To tak, jakby słowa zostały zastąpione przez biały szum, bez znaczenia. Próbujesz nawiązać połączenie, ale spotykasz pustkę. I w trakcie tej walki pojawia się niepokój. Strach przed porzuceniem zmienia się w stały ciężar. Żyjesz w tej oczekiwaniu. Oczekiwaniu, że nadejdzie zmiana, ale nie nadchodzi. Wzór się powtarza. Za każdym razem, gdy on znika, część ciebie rozpada się na kawałki. Ale zbierasz te kawałki i czekasz na kolejną obietnicę, na kolejną rozmowę, która wydaje się inna. Prawda jest taka, że przyzwyczaiłeś się do tego tańca. Każdy krok, każdy ruch stał się znajomy. Nawet ból zmienia się w rodzaj towarzystwa. Zaczynasz usprawiedliwiać tę dynamikę, przekonując się, że zasługujesz na to oczekiwanie. Po wszystkim zobowiązałeś się. Związałeś się emocjonalnie. Druga osoba reprezentuje znaczącą część twojej codzienności. Usunięcie tego stwarza ogromną przestrzeń niepewności, więc wybierasz, aby iść naprzód z tą iluzją, ale ta iluzja jest żrąca. Zaczynasz zauważać, że ludzie wokół ciebie również to dostrzegają. Patrzą na ciebie z mieszaniną zaniepokojenia i współczucia. Nie rozumieją, dlaczego nadal tam jesteś. Ciche wiadomości się kumulują, spojrzenia mówią więcej niż 1000 słów. Tymczasem ty starasz się ignorować rzeczywistość, którą inni ludzie widzą tak jasno. Obserwujesz inne relacje, przyjaźnie, romanse. Autentyczność uczuć rzuca się w oczy. I zastanawiasz się, czego brakuje w twoim własnym życiu. Dlaczego zadowalasz się tak mało? To porównanie jest subtelną trucizną. Ona karmi twoje wątpliwości i wzmacnia frustrację. W miarę jak godziny się wloką, zdajesz sobie sprawę, że to fałszywe poczucie bezpieczeństwa służy tylko jako zasłona zakrywająca prawdę. Izolujesz się. Izolując się od świata zewnętrznego, od możliwości doświadczania czegoś nowego. Strach przed nieznanym staje się większy niż ból pozostawania w znajomej sytuacji. Czasami łapiesz się na wspominaniu szczęśliwych chwil, ale kiedy to robisz, zdajesz sobie sprawę, że te chwile są jak wyblakłe fotografie. Uchwycają światło przeszłości, ale nie mają władzy nad teraźniejszością. Przeciwnie, mogą pogorszyć poczucie uwięzienia. To błędne koło. Szukasz tego, co było dobre, ale to, co było dobre, ginie w powtarzalności. Musisz stawić czoła temu, że cierpienie stało się stylem życia. To nie jest akceptacja miłości, to jest akceptacja uzależnienia. I tak wiesz, że istnieje monumentalna różnica między tymi dwoma stanami. Jednak granica między miłością a potrzebą stała się cienka. To, co was łączy, to nie uczucie, to potrzeba wypełnienia pustki. Stałeś się zakładnikiem tej dynamiki i kiedy patrzysz w głąb siebie, zdajesz sobie sprawę, że każdy cykl, który podtrzymujesz, wykracza poza relacje. To rezonuje w wielu obszarach twojego życia, w pracy, przyjaźniach, twoich ambicjach. Niepewność kształtuje twoją rzeczywistość.
Nie pozwalasz sobie na ryzyko ze strachu przed porażką. Ten sam strach trzyma cię w związku, który nie zaspokaja. Zauważasz, że zerwanie sięga poza drugą osobę. To zerwanie z twoją własną akceptacją przeciętności. Potrzeba dekonstrukcji tej narracji staje się pilna. To kwestia emocjonalnego przetrwania. Ta świadomość może być przerażająca, ale może też być wyzwalająca. Zrozumienie, że wybór należy do ciebie, że decyzja o pozostaniu lub odejściu leży w twoich rękach. I w tym głębokim zrozumieniu odczuwasz falę oporu. Nowe i nieoczekiwane pragnienie odzyskania swojej autonomii. W miarę jak ta nowa świadomość się osiedla, czujesz wewnętrzną presję. Już nie chodzi o innych, chodzi o ciebie, o to, czego chcesz i od czego możesz zacząć od nowa. Wolność może być nieznanym polem, ale to pole, które musisz zbadać. Nie ma obietnic komfortu, ale jest obietnica samopoznania. I tak zmienia się fala. Decydujesz, że czekanie już nie jest częścią twojego słownika. Czekanie przekształca się w działanie. Każdy mały ruch, który robisz, aby oddalić się od tego cyklu, jest aktem odwagi. A w miarę jak postępujesz naprzód, echo twojego własnego głosu staje się silniejsze. Wzywa ono do samopieki i szacunku dla samego siebie. Kiedy patrzysz wstecz, nie widzisz już labiryntu niepewności. Widzisz wyraźną drogę, choć wciąż onieśmielającą. Drogę, na której rządzisz. Rzeczywistość jest trudna, ale teraz, zamiast być więzieniem, staje się polem możliwości. Rzeczywistość została przedstawiona. Zdajesz sobie sprawę, że ta nowa rzeczywistość nie musi być nieustanną walką. Wolność to przestrzeń do zdobycia, nie ciężar do noszenia. I chociaż przeszłość wciąż domaga się uwagi, nie powinna być już twoim kompasem. Echa dawnych wspomnień zaczynają tracić swoją moc. Każde z nich niesie ze sobą pewien ciężar, ale zdecydowałeś, że ten ciężar nie musi być twój. Pióro jest w twoich rękach. To naturalne, że czujesz się niepewnie. Cień tego, co było, wciąż czai się, szepcząc ci, że znajomość jest bezpieczniejsza niż nieznane. Ale w miarę jak twoje kroki stają się pewniejsze, zauważasz, że strach zaczyna się rozwiewać, ukazując jasność. Przyjaźnie, które wcześniej wydawały się drugoplanowe, teraz zyskują na znaczeniu. Nie są one jedynie postaciami drugoplanowymi w twojej historii. Są głównymi bohaterami. Zdajesz sobie sprawę, że podczas gdy czekałeś na zmiany, które nigdy nie nadeszły, wokół ciebie było mnóstwo nieodkrytych połączeń. Przyjazne spojrzenia, szczere śmiechy, chwile, które nie wymagają usprawiedliwień. Czy pamiętasz czas, kiedy radość nie była warunkowana? Czas, kiedy spotkania były ucztą, a nie degustacją okruszków. To wspomnienie zapala płomień nadziei. Nie ma potrzeby wymyślania wymówek. Miłość nie powinna być niewygodną negocjacją. Powinna płynąć, wolna jak powietrze. I tak, twoje relacje zaczynają się zmieniać.
Decydujesz się dać miejsce osobom, które naprawdę się liczą. To prosty, ale radykalny ruch. Priorytetując te więzi, zaczynasz odczuwać ich wpływ. Rozmowy płyną, interakcje są autentyczne. Istnieje wzajemne wsparcie, które wcześniej nie istniało. Z każdą nową przyjaźnią, która się umacnia, zdajesz sobie sprawę, że nie musisz już dźwigać ciężaru relacji, która ci nie służy. Powstaje nowa perspektywa. Nie jesteś tylko widzem w swoim życiu, ale aktywnym autorem. To, co wcześniej wydawało się labiryntem, teraz jest otwartym polem, pełnym możliwości. Samotność, która wcześniej wydawała się przerażającym losem, staje się przestrzenią do ponownego odkrycia siebie. Zatrzymujesz się i reflektujesz, co lubisz, co cię ekscytuje. Te pytania zaczynają się pojawiać. Cisza, która wcześniej ciążyła, teraz brzmi z potencjałem. Zaczynasz więc eksplorować. Kurs tańca, kurs sztuki. Pozwalasz sobie na doświadczanie nowego, a przy tym odkrywasz uśpione talenty. Każdej aktywności pojawia się odnowiona wersja ciebie, silna i pewna siebie. Każdy ruch poza strefą komfortu jest reafirmacją twojej autonomii. I na tej drodze odkrywania napotykasz prawdę. Pierwszą relacją, którą należy pielęgnować, jest relacja z samym sobą. Nie potrzebujesz uznania nikogo. To jest kluczowy punkt. Autowartościowanie zaczyna wypełniać przestrzenie, które wcześniej były puste. Tamto echo obojętności, które wcześniej brzmiało ogłuszająco, teraz przekształca się w delikatny, odległy szept. Nauczyłeś się rozpoznawać, że ci, którzy nie dostrzegają twojej wartości, nie zasługują na miejsce w twoim życiu. Złamane obietnice stają się lekcjami, nie ciężarami. Jesteś zaskoczony swoim osobistym rozwojem. Pustka zmienia się w wzrost. To, co wcześniej było rozpaczą, teraz przekłada się na siłę. Wierzysz więcej w siebie. Samoocena znowu zaczyna rozkwitać. Życie rekonfiguruje się przed twoimi oczami. Wspomnienia z przeszłości nie znikają od razu, ale zamiast być kajdanami, stają się punktami wytrzymałości. Oglądasz ścieżkę, którą przeszedłeś i uświadamiasz sobie, jak bardzo urosłeś. Każda blizna niesie ze sobą historię. Nie są to otwarte rany, ale osiągnięcia z podróży, która była tego warta. Spojrzenie na przyszłość nabiera nowych konturów. Idea zdrowego, zrównoważonego związku staje się namacalna. I teraz, zamiast desperackiego pragnienia połączenia, ustanawiasz jasne standardy. Nie akceptujesz mniej niż zasługujesz. Nie pozbawiasz się własnego szczęścia. Ten nowy cykl staje się świadomym wyborem. Nie ma już miejsca na zależność. Wolność to stan ducha, podróż autoodkrywania. Zauważasz, że brak kogoś, kto cię nie docenił, nie jest pustką do wypełnienia, ale otwarciem na nowe możliwości. I tak, gdy się rozwijasz, stajesz się latarnią morską.
Ludzie wokół ciebie czerpią inspirację z twojej przemiany. Zmiana, której dokonałeś w sobie, rezonuje. Nie tylko dla ciebie, ale także dla tych, którzy potrzebują odwagi, aby przerwać własne cykle. Życie się rozszerza. Tworzysz prawdziwe połączenia. Więzi, które nie wymagają poświęceń, ale oferują współczucie. Prawdziwa miłość nie opiera się na braku. Ona tkwi w zdolności do bycia kompletnym w sobie. Teraz, kiedy patrzysz w lustro, widzisz nie obraz bólu, ale manifestację rzeczywistości, którą sam stworzyłeś. Jesteś silny, jesteś zdolny. I tak, wolny od więzów, idziesz naprzód w kierunku przyszłości, nie oglądając się za siebie. Rzeczywistość została już przedstawiona.